Muszę umieścić ten cukierek w samym centrum. Właśnie tak, idealnie. Na słodkim cieście najlepiej wyglądają żelkowe robaczki. Jennifer, one tu nie pasują. Wszystko zepsujesz. Lepiej dodajmy czekoladowe ciasteczka. Tego nam właśnie potrzeba. Dlaczego podejmujesz decyzję za nas dwie? Nie zgadzam się na to. Ej, co ty robisz? Nikt nie ma prawa niszczyć mojego ciasta. Odpowiesz za to. Przestań, pobrudziłaś mnie sosem czekoladowym. Dziewczyny lubią brąz. Ach tak? W takim razie zaraz oberwiesz. Nie, zniszczyłaś mi fryzurę. Pomyślałam, że z lodami w rożku ci do twarzy. O, spójrz, dostałaś kolorowej wysypki. No teraz to już przesadziłaś. Co ty sobie myślisz? Co to za krzyki w kuchni? Co tam się dzieje? To tu zrobił ten bałagan. Mój Boże, mnóstwo czasu zajmie sprzątanie tego wszystkiego. Y, to był wypadek. Y, to wina Jennifer. Nieprawda, to Mia zaczęła. Obydwie będziecie musiały za to odpowiedzieć. Zapraszam do challenge'u. Wow, podoba mi się tu. Jedna z nas musi najpierw zakręcić kołem i będę to ja. Super, życz mi powodzenia. O, frytki! Wiedziałam, że będę miała szczęście. Mia, przyjrzyj się uważnie, przecież to robaki. Oszukujesz, Jennifer, nie dam się nabrać na twoje sztuczki. Na pewno były frytki. No i dobra, ja na pewno wylosuję coś fajniejszego. Czosnek? Myślisz, że smakuje lepiej niż frytki? To niedorzeczne. No i gdzie on jest? Nie widzę go. Chyba jednak mi się poszczęściło. Ten czosnkowy naszyjnik wskazuje na co innego. Fuj, jak to śmierdzi. Bądź tak miła i trzymaj go z dala ode mnie. Ale co ja mam z tym zrobić? Nie chcę jeść czegoś takiego. Mia? Chyba coś wymyśliłam. Ciekawe co? Już wkrótce sama się o tym przekonasz. Na początek zdejmuję ze sznurka główki czosnku. A potem co? Nie rozumiem. Poczekaj, to genialne urządzenie pomoże mi pozbyć się łupin w kilka sekund. Sprawdźmy, co wyszło. Jestem pewna, że mój plan zadziałał. Wow, ząbki są naprawdę czyste, wspaniale. Mówiłam ci. Ale i tak pachną okropnie.
W tej kwestii masz niestety rację. Dobra, ułożę je ładnie na mojej pizzy. Spójrz, to serce. Czyż nie jest urocze?
Oh.
Wygląda dobrze, ale myślę, że mnie stać na więcej. Z tymi frytkami mogę wyczarować prawdziwe cuda. Wysypujemy to wszystko na powierzchni pizzy i rozkładamy. No, teraz to już inna sprawa. Uważam, że to arcydzieło. <laughs> Zrobiłaś swój portret? Jest po prostu okropne. Fuj, znowu ten czosnkowy smród. Nie zwracaj uwagi na drobiazgi, tylko spójrz na moje arcydzieło. No, tak jest o wiele łatwiej. Zjadaj swoją pizzę. Zjadać? Ale ja chciałam tylko na to popatrzeć. Nie ma mowy. Takie są zasady. Musisz to zjeść albo czeka cię kara. O nie, nie chcę kary. Nie jestem na to gotowa. To twoja wina. Okej, widzę, że trzeba będzie użyć blendera. Pozwól mi pomóc. Nie, Mia, błagam cię, jesteśmy przyjaciółkami. Zgadza się i wspieram cię jako przyjaciółka. Fuj, to będzie naprawdę paskudne. Wyobraź sobie, że to koktajl mleczny. Przecież masz świetnie rozwiniętą wyobraźnię. Pozwolę sobie przelać go do szklanki, żeby było ci łatwiej.
What?
Nie, Mia, to nie pomoże. Czemu nie? Zobacz, jak to pysznie wygląda. Jeśli tak ci się podoba, to wypij go sobie sama. Nie mogę pozbawić cię tej przyjemności. W takim razie dobra. Jak ci nie wstyd? Wcale się nie wstydzę. Fajnie się na to patrzy. To najgorszy napój ze wszystkich, jakie próbowałam. Fuj, teraz mój oddech śmierdzi. Chyba jest tu coś zgniłego. Zamknij buzię. Przepraszam, nie słyszałam, co mówisz. Mia, co z tobą? Weź się w garść. Wygląda na to, że musi odpocząć. Trzeba tu trochę przewietrzyć. Mia, proszę, obudź się. E, czy ja zemdlałam? O, frytki! Fajnie. Najwyższy czas, żebym się porządnie najadła. Jestem gotowa kręcić kołem. Dobra, powodzenia. Chciałabym, żeby znów dopisało mi szczęście. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Sytuacja jest sporna. Więc co dostanę? Fuj, to śmierdząca ryba.
What?
Dobrze, że jest też Nutella, ale obawiam się, że mnie nie uratuje. Mam nadzieję, że ja dostanę coś smacznego. Kwaśne cukierki! To miła niespodzianka. Oto i one, patrz. Całe opakowanie, wspaniale. Bardzo się cieszę, ale szczerze mówiąc najbardziej chciałabym zamienić się z tobą miejscami. Jest jednak jeszcze jedna opcja. Użyję tylko Nutelli. Mam nadzieję, że to nie jest wbrew zasadom.
O, jaka czekoladowa!
What?
Mia, chyba łamiesz zasady. Nie wiem, o czym mówisz. Sumiennie rozsmarowuję nutellę. To nie jest takie proste, jak myślałam. Co zamierzasz? Łyżka była zbędna. Trzeba było od razu wylać krem ze słoika. O, jeszcze trochę zostało. Muszę to wszystko zlizać. To jest takie dobre, że nie mogę się oderwać. Ojej, Jennifer, dosłownie nie mogę się oderwać od słoika.
What?
Trzymaj się mocno, będę próbowała go odczepić. Ostrożnie, wyrwiesz mi włosy. Przepraszam, ale nie mogę nic zrobić.
No.
Kurczę. O, zobacz, słoik sam odpadł. Gratuluję, to dobra wiadomość. Teraz moja kolej na spróbowanie moich smakołyków. Podobno te cukierki są bardzo kwaśne, więc czas to sprawdzić. Ojej, aż mi wykręciło. Dobrze, że środek jest słodki i pyszny. Jestem gotowa zjeść wszystko, ale najpierw pozbędę się opakowań. No, tak jest o wiele lepiej. Nadszedł czas na udekorowanie mojej pizzy. Może mnie też poczęstujesz? Nie ma mowy, mam inne plany. Z tych słodyczy chcę zrobić posypkę. Naprawdę myślisz, że to się uda? Pewnie, że tak. Przestań wtykać nos w moje sprawy, Mia. Spójrz, zrobiłam to. Wow, to naprawdę super. Brawo, podziwiam cię.
Oh, no!
Kurczę, zupełnie zapomniałam, że mam jeszcze ryby. Udawajmy, że ich nie ma. Jennifer, moja pizza jest gotowa. Ale wydaje mi się, że czegoś tu brakuje. Miałaś przecież ryby. Jesteś taka uważna. Wkurza mnie to.
Come on! No!
Pospiesz się i udekoruj pizzę. To wygląda obrzydliwie. Ryby wszystko zepsują. Ale niech będzie po twojemu. I tak nie mam innego wyboru. Świetnie. Musisz to tylko zjeść. Jestem gotowa, żeby spróbować. Jaka pyszna i nietypowa pizza. Moja też jest niezła, tylko że ta ryba wszystko psuje. Gdyby jej nie było, to bym była zachwycona. Dobrze, że w mojej pizzy niczego nie muszę zmieniać, jest idealna. Ojej, co się dzieje z moją twarzą? Co tak patrzysz, Mia? Dojadaj swoją porcję. Muszę to szybko zakończyć. Mam już dość tych ryb. Fuj, głowa! To takie obrzydliwe. Mam ochotę umyć sobie usta mydłem. Dokąd ty idziesz? Jak widać, nawet najsmaczniejsze danie może zostać zrujnowane, jeśli dodamy do niego niewłaściwy składnik. Dlatego uważajcie! Na razie!